Rady 12 sesji Rady Powiatu. Witam bardzo serdecznie wszystkich radnych, witam wójtów, burmistrzów, witam zaproszonych gości, dyrektorów jednostek.
Na koniec roku każdy samorząd podejmuje uchwałę dotyczącą przyszłorocznego budżetu.
Szanowni Państwo, informuję, że dzisiejsze obrady są transmitowane online i nagrywane.
W porządku obrad 12 sesji Rady Powiatu Malborskiego również znalazł się punkt, w którym radni mieli uchwalić budżet na 2020 rok.
Spełniając obowiązek informacyjny zgodny z RODO, informuję, iż Starostwo Powiatowe w Malborku respektuje wszystkie regulacje dotyczące ochrony danych osobowych nałożone przez RODO oraz ustawę o ochronie danych osobowych, których treść zamieszczona jest przy wejściu do sali konferencyjnej.
Jednak z podjęciem tej uchwały radni będą musieli poczekać jeszcze kilka dni, ponieważ uchwała budżetowa została wykreślona z porządku poniedziałkowej sesji.
Zapraszam do zapoznania się z polityką prywatności Starostwa Powiatowego w Malborku.
Wszystko za sprawą radnego Janusza Kasyny, który poddał w wątpliwość, czy rzeczywiście Komisja Bezpieczeństwa i Porządku opiniowała projekt budżetu na 2020 rok.
Kolejny podpunkt: stwierdzenie prawomocności. Pragnę Państwa poinformować, iż na 19 uprawnionych radnych obecnych mamy na chwilę obecną 16. Nieobecny pan...
Jeśli nie opiniowała, no to w tym momencie będę wnioskował o wykreślenie tego punktu odnośnie budżetu, zatwierdzenia uchwały odnośnie budżetu na 2020 rok, z tego względu, że nie zostały spełnione wszystkie wymogi ustawy o samorządzie powiatowym.
Tak, bardzo proszę.
Dziękuję.
Dziękuję.
Chciałbym otrzymać opinię pana mecenasa, czy wyżej wymieniona komisja jest zobowiązana ustawą o opiniowanie tego projektu, czy nie.
Musi opiniować.
Po zapoznaniu się z opinią pana radcy przychylamy się do wniosku tutaj pana radnego Janusza Kasyny. Proponuję w dniu dzisiejszym zdjąć te dwa punkty z obrad naszego spotkania i przenieść je na następny termin, który mam nadzieję odbędzie się niebawem po zwołaniu Komisji Bezpieczeństwa i zaopiniowaniu projektu uchwały, o którym nadmieniałem. W głosowaniu wzięło udział 17 radnych, 16 radnych oddało głosy za, jeden głos wstrzymujący. Stwierdzam, że wniosek pana, jeden przeciw, przepraszam, wniosek pana Janusza Kasyny uzyskał pozytywną akceptację. Tak więc wykreślamy z porządku obrad podpunkt 8.